Witam po raz, po raz kolejny dzisiaj, dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. E, chciałem jeden też filmik poświęcić ostatnio narastającemu problemu padnięć młodych w gniazdach. E, czuję się tutaj upoważniony do zabrania głosu, gdyż ten problem mnie również dotknął, myślę, w granicach ośmiu do dziesięciu lat do tyłu. Pisałem do, o tym dość obszernie na, na Facebooku. Em, w tym roku wygląda na to, że to jest problem dosyć taki złożony. Jest tych, e, hodowli dosyć dużo, w których te problemy się zdarzają. W pierwszej kolejności oberwało się dostawcy wkładek. Ja też, mówię Wam szczerze, inaczej nie postąpiłem. Jeżeli zobaczyłem padnięte młode, pierwszy telefon, jaki wykonałem do dostawcy filców, który, filc, wkładek filcowych, czy też kokosowych, jakie wtedy używałem. Natomiast, e, te objawy były takie, jak tutaj również hodowcy pokazują, że młode wieczorem żyły, rano już nie i rano dosyć już, e, smród z tych młodych, plus rozkładające się nawet, e, młode. E, wyraźnie poka-, widoczna ciemna, czarna część brzuszna, czyli wątrobowa. E, bakterie bardzo chętnie tam się, że tak powiem, rozwijają i nerki, wątroba to zazwyczaj są pierwsze rzeczy płuca, które atakuje. E, więc temat jest, e, dla mnie znany, dlatego w tej kwestii zabrałem, e, jako chyba jedyny zdanie, że nie jest to problem wkładek, że jest to problem, e, bakterii, że jest to problem wirusów i wygląda na to, że, że tak jest, gdyż, e, jakiś tydzień, tydzień więcej potrwał problem i już są zgłoszenia z hodowli, gdzie wkładek się nie używa, gdzie używa się filca, filców, gdzie używa się różnych, e, wyściółek w gniazdach, czy też słomy. Nie ma znaczenia. Jest hodowla, która ma wkładki i jest hodowla, która ma filc i, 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 i padnięcia są i tu, i tu. Po wymianie wkładek młode przestają padać oczywiście. To jest jedna <clears throat> z rzeczy, które też obserwowałem, a to dlatego, że wkładka jest zainfekowana tym, czym rodzic, y, co wniósł na łapach do gniazda, więc jeżeli rodzic cały czas kursuje podczas wysiadywania, podłoga, gołębnik, gniazdo, to wszystko to, co jest na łapach wniesione, wszystko zostaje na, na wyściółce, na, na, na misce. Młody, który się lęgnie, dotyka pępowiną, czyli tym takim niezagojonym miejscem do wkładki i jeżeli trafi na wkładkę zainfekowaną różnego rodzaju bakteriami, bo będą to w moim przypadku to były maczugowce. Wiem, że część hodowli, które robiło badania, również miały maczugowce, ale też będą E. coli i będą różne, różne inne bakterie. Po prostu będą bakterie, jak to się mówi, czym chata bogata. W przypadku osłabienia odporności, y, wirusem w organizmie rozwiną się różnego rodzaju bakterie, które Mają świetną pożywkę, świeże mięso, młodziutkie i obniżoną odporność. Więc wymiana wkładek jak najbardziej na jakiekolwiek, nawet na te same, spowoduje, że młode nie będą zdychać, ponieważ będzie wkładka niezainfekowana. Polecam jeszcze, żeby dodać jakiś de-, środek dezynfekujący do wody. Może to być ocet, może to być sól, może to być inna rzecz. Na pewno nie jakaś bardzo drażniąca, żeby tych młodych też nie wykończyć in-, na inny sposób. Natomiast warto podłogi popsikać sobie woda z octem, większe takie stężenie. Można sobie wodę z solą rozrobić na sól. Nie ma bakterii odpornych na sól, więc można dosyć taki mocny roztwór wody i soli po podłodze do kąpieli wymienić wkładkę i myślę, że część młodych tych, które się wylęgną, się uchronią. Z tego tytułu, że jak pępek się już zagoi, a bakteria się nie dostanie, to młody przeżyje. Czasem ta pada, to padanie młodych jest w wieku pięciu, sześciu, siedmiu dni. Będzie to spowodowane tym, <clears throat> że bakteria do, do organizmu się dostała, natomiast często hodowcy podają różnego rodzaju bakteriostatyki, czyli będą różne substancje wzmacniające, gdzie ta bakteria będzie pod pewnego rodzaju kontrolą w organizmie, natomiast nie daje się tego zazwyczaj cały tydzień, więc po kilku dniach jak hodowca przestaje dawać, to bakteria się rozwija, młody będzie padał. Więc jak młode są zainfekowane, myślę, że niewiele się da z tym zrobić. To jest po prostu według mnie normalna, najzwyklejsza sepsa, czyli zakażenie, e, zakażenie bakterią po, przez, przez do, wejście bakterii do krwiobiegu. E, więc, więc to myślę, że jest, można, to co też radzę hodowcom, e, można starym ptakom podać Neozinę Forte, na przykład jest to, jest to syrop przeciwwirusowy dla ludzi. E, w wielu przypadkach on się sprawdza. On się będzie sprawdzał właśnie przy herpes wirus, przy wspomaganiu, leczeniu, czy przy paramyksowirusie, czy tutaj. No trzeba próbować, nie kosztuje to, to wiele, na każdy sposób, każdy jeden uratowany młody uważam jest wa-, wart tego, żeby taką buteleczkę sobie kupić. Przez kilka dni można podać, także wymiana wkładek, kąpiel z dezynfekcją, dezynfekcja podłóg, wymiana wkładek, ona po prostu pomaga, dlatego że będzie jałowa, będzie czysta. E, filce, wkładki, akurat to jest filce branża meblowa, dobrze mi znana, wiem w jakich warunkach filc się wykonuje. Jest to, są to szczępy tkanin, różnego rodzaju odpadów tkanin meblowych. Są prasowane w wysokiej temperaturze czterysta sześćset stopni. Te filce, te filce są na pewno jałowe w formie świeżej. Tam nie ma co bakteria na tym filcu szukać.
Ona po prostu jest tam zawleczona na łapach przez rodzica i, i to jest jedyna rzecz. Także Norbert zna ten problem. Według niego typowo wirusowa choroba, natomiast rozwój bakterii jest już wtórnym problemem. Może ktoś ma jakieś inne doświadczenia, może ten temat ktoś lepiej zgłębi, chętnie się tam też na ten temat dowiem. Natomiast według tego, co ja obserwowałem u siebie, jeszcze wie, wiem w międzyczasie na przestrzeni paru lat były inne fajne hodowle znane w Polsce, które też miały ten problem. Nie każdy się do tego chce przyznać. Natomiast myślę, że tutaj akurat hodowca pewnie niewiele ma wpływu na to, żeby się przed tym ustrzec. W tym roku <clears throat> problem również występuje w Belgii w różnych hodowlach i to nie tylko, i to różnych, akurat znam przypadek u Roziersa. Padło mu bodajże szesnaście siedemnaście młodych w boksach pojedynczych. E, stwierdzono badaniami cyrkowirus, zaszczepił gołębie na cyrkowirus. Kolejny lęk problemów już nie było, więc, więc tak jak myślę, e, u nas hodowcy mają problem pewnie ze zdiagnozowaniem chorób wirusowych. Wirus jest to, jest to rzecz trudna do zdiagnozowania, ponieważ jeżeli nawet pobierzecie próbkę, wsadzicie ją do samochodu, w którym będzie osiemnaście dwadzieścia stopni, to ta próbka po prostu po zbadaniu będzie jałowa, bo wirus w określonych warunkach żyje kilka minut. Jedyne, co można stwierdzić, to właśnie takie już pośmiertne, wtórne zakażenia i to będą głównie bakteryjne rzeczy. Tak na zdrowy rozsądek, mały młody, który czasem rodzice zagniotą w gnieździe, to po kilku dniach w temperaturach, jakie były ostatnio siedem, dziesięć, dwanaście stopni, to on by po prostu nie był w stanie wydać żadnego z, z takiego zapachu psucia się. On by szybciej wyschnął niż, niż, niż gnił, a tutaj po prostu ewidentnie z dnia na dzień gnilne procesy właśnie przyspieszone bakteryjnymi, e, uważam, e, procesami rozwoju bakterii. To jest takie, taki mój wniosek. Jak ktoś coś będzie wiedział na ten temat więcej i, i naprawdę popartych rzeczy jakimiś sensownymi badaniami, to ja chętnie się z tym zapoznam. E, trzymam kciuki, mam nadzieję, że wraz ze wzrostem temperatur problemy same zanikną, bo taka jest też diagnoza e, lekarzy, których znam. Do usłyszenia.